Innej chrzcielnicy, w innym kościele. Wierność sakramentowi chrztu to wierność Chrystusowi nawet mimo jakichś swoich niepowodzeń, zagrożeń, narażenia się na wyśmianie, na drwiny, na kpiny. Tylko z tego powodu, że jestem chrześcijaninem, że buduję swoje życie w oparciu o wiarę, że buduję swoje życie w oparciu o Chrystusa. Wielu z nas doświadczyło w życiu, czy w pracy, czy w różnych środowiskach nieprzychylnych Kościołowi i Panu Bogu, podobnych doświadczeń. Być może kiedyś jeszcze Pan Jezus zapragnie od nas tego, abyśmy byli wierni bez reszty i do końca. Obyśmy nigdy jakichś takich okoliczności skrajnych nie doczekali, ale i na te musimy być gotowi. Mamy w bocznym ołtarzu tryptyk, w którym mamy Pana Jezusa Miłosiernego. I zwróćcie uwagę, że Jezus zraniony, także przez zdradę człowieka, przez nasz grzech, kiedy pokazuje na swój bok i pokazuje na serce przebite włócznią przez ten grzech, jest narysowany czy namalowany przez świętą Faustynę Kowalską pędzlem malarza w taki sposób, że ten Jezus miłosierny mimo tego zranienia robi krok do przodu, jakby idzie w kierunku człowieka, wychodzi z inicjatywą przebaczenia, pragnie człowiekowi wybaczyć nawet najgorszy grzech i największą niewierność. Kiedy my doświadczymy zranienia, raczej ten krok jest w drugą stronę. Uciekamy od tego, co nam grozi. Pan Jezus pokazuje nam, że nawet jeśli grozi mu utrata życia, nawet jeśli ma już świadomość, że Herod chce go zgładzić, bo się boi utraty władzy, pozostaje wierny swojemu posłannictwu. Dzisiaj w XXI wieku, kiedy wielu ludzi odchodzi od wiary, kiedy odchodzi od Kościoła, kiedy z racji szeroko rozumianego dobrobytu, często przywiązania materialnego, ten człowiek zostaje oślepiony czy zaślepiony tą władzą i żądzą posiadania i przeświadczeniem, że tego rodzaju zabezpieczenie w jakiś sposób go uchroni tutaj na ziemi. Jezus tej wierności domaga się w sposób szczególny na nowo. I tu nic się nie zmienia i Ewangelia nie traci swojej aktualności. Prośmy dzisiaj w czasie tej mszy świętej, abyśmy byli tak jak Jezus miłosierny. Mieli serce otwarte na przebaczenie, ale także nawet mimo niebezpieczeństw i zagrożeń pozostawali wierni swojemu posłannictwu i swojemu zadaniu, które zawsze rozeznawajmy w głębi swojego sumienia, bo Bóg przychodzi nam z bardzo jasną podpowiedzią w głębi naszych sumień, w jaki sposób mamy się zachować, jak mamy postąpić, co mamy wybrać, a co odrzucić w takich czy innych okolicznościach. Jeśli Jemu zaufamy, jeśli na Nim oprzemy to poszukiwanie odpowiedzi, także w zawiłych sytuacjach naszego życia, będziemy mogli być pewni, że uchronimy swoje życie, szczególnie to życie wieczne. Dziękujemy Mu zatem za tę Jego wierność, Jego misji i Jego zadaniu, bo w Nim tkwi klucz do rozumienia także naszych krzyży i naszych trudności, które w życiu ciągle się pojawiają i będą pojawiały. Amen. Powstaniemy i zanieśmy przed tron Boży nasze ufne i pokorne modlitwy. Módlmy się za misjonarzy, ewangelizatorów, którzy głoszą Słowo Boże na całym świecie, aby umacniał i prowadził ich Duch Święty. Ciebie prosimy. Módlmy się za osoby starsze, cierpiące z powodu samotności albo choroby, aby otrzymały wsparcie i zaznały miłości ze strony bliźnich. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich posia, aby odnaleźli drogę do Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata. Ciebie prosimy. Módlmy się za naszych bliskich zmarłych, za zmarłych polecanych w tej mszy świętej, szczególnie za świętej pamięci Józefa Semla, żonę Wandę, zmarłych z rodziny. Polecajmy także Marię, Antoniego i Seweryna, wszystkich kapłanów i siostry zakonne, aby dostąpili chwały świętych w niebie. Ciebie prosimy. I módlmy się tu za nas zgromadzonych, abyśmy byli wiernymi świadkami Chrystusowej Ewangelii.